Jeżeli pomyślicie o kampanii, która się, jak powiedziałem, już zaczęła, to Karol Nawrocki, który jest kandydatem PiSu, już zaczął się wokół swoich gadżetów kręcić. Pokazuje się jako bokser, więc można sobie wyobrazić, że na przykład takim gadżetem kampanijnym Nawrockiego będą rękawice bokserskie. Jedzie na Dolny Śląsk pomagać powodzianom i nosi na ramieniu worek cementu. Worek cementu jest też jakimś artefaktem, jakimś gadżetem. Zwróćcie uwagę, że te wszystkie właściwie rzeczy, o których tutaj mówimy, i ta piła, i ten mur, i ta gaśnica, i ten cement, i te rękawice, to są takie gadżety, które się kojarzą z siłą, ze sprawczością, no bo piła tnie, prawda, mur zatrzymuje, gaśnica pozwala kogoś zgasić, rękawice bokserskie biją, a więc są symbolem siły. A jak sobie już powiedzieliśmy we wcześniejszych programach, siła bardzo często ludziom błędnie kojarzy się ze sprawczością, no a cement cementuje. To nie są głupie przekazy, ponieważ one w obecnych czasach z czymś bardzo konkretnym się kojarzą. Właśnie ze sprawczością, z cementowaniem, na przykład ze wspólnotą. W związku z tym cała ta idea gadżetów głupia nie jest. Jak mówię, to są gadżety prawicowe. No a jakie są gadżety drugiej strony, powiedzmy gadżety lewicowe czy postępowe?